Dzisiaj już praktycznie ostatni dzień, ostatni cały dzień na Galapagos. Znowu go spędzam samemu i prawdopodobnie pojadę autobusem do Bella Vista. Cena za autobus, za bilet to jest podobno dwadzieścia pięć centów, także jest <laughs> obiecująca i to mi się podoba. Także cóż, jedźcie ze mną. O, taksówka jedzie jakaś. Dobra, to więc, a więc w drogę. Jestem tak spalony po wczorajszym. Wczoraj tak słońce dowaliło, cały czerwony. W nocy spać nie mogłem. Ale cóż, czego to się nie robi dla Galapagos. Czyli jednak hotel. Byłem tam wczoraj z drugiej strony i się zastanawiałem, co to jest. A to hotel. Takie różne sklepiki miałem po drodze. Jakieś restauracje małe, knajpki. Tutaj jajka. Małe targowisko. I autobusy startują z miejsca, z ulicy o nazwie Ave Baltra. I z tego co widzę, to autobus będzie jechał właśnie do Bella Vista, do tuneli. Tam chciałem się wybrać dzisiaj. Jestem już w Bella Vista. To są największe w Ameryce Południowej tunele w lawie, które mają bodajże osiem kilometrów długości, ale udostępniony jest tylko kilometr. A tutaj czerwone banany o smaku jabłkowym i takie zwykłe żółte. I pani mnie poczęstowała, także teraz idę w stronę tuneli.
A przede mną już zejście do tuneli, Tuneles del Amor, czyli tak zwane tunele miłości. I no trochę się walnąłem, to nie jest osiem kilometrów, tylko dwa przecinek dwa. Dobra, ciemno tam. Cóż, nie wolno się bać, trzeba iść. Aż tak ciemno nie jest. Tam prowadzi tunel. Tak, okazuje się, że w środku jest światło, także można śmiało iść. Tutaj mam taką ciekawą ekspozycję skalną. Ten tunel jest naprawdę wysoki. A ja się przemieszczam cały czas do przodu. Jest to bodajże kilometr do przejścia. Bardzo ciekawa rzecz. Niesamowicie to wygląda. Ciekawe, jak bardzo jest stary. Na pewno też około pięciu milionów lat musi mieć. Ale wrażenie jest niesamowite. Potężna grota w tym miejscu. Tutaj kamienie, które się obsypały, kamienie, w sumie głazy, które się obsypały ze sklepienia. I tylko słychać, jak kapie woda z sufitu. Tutaj możemy zobaczyć poszczególne warstwy lawy, zależne od erupcji. I tylko wciąż słychać chlupotanie wody, a tunel wydaje się, że nie ma końca. Trzeba uważać, bo jest czasem ślisko i mokro. Można nieszczęśliwie wywinąć orła tutaj, co by nie było za dobre i bezpieczne. Ach, jeszcze tam kawałek trzeba podejść. Nie wiem, jak daleko jeszcze, straciłem rachubę. Ale tutaj mamy cały czas te głazy wulkaniczne.
Oj, powiem wam, że <laughs> niesamowita sprawa, naprawdę. Jestem w szoku. Wiedziałem, że jest dużo, ale że aż tak, że aż tak wielki. O, tutaj warto było przyjechać. Wstęp tylko trzy pięćdziesiąt, trzy i pół dolara. Widzę, że też tam po księdze gości, że niewiele osób to o tym wie i niewiele osób tutaj przyjeżdża, także naprawdę polecam. I jeżeli będziecie tutaj w Santa Cruz na Galapagos, to zapraszam. I już wyjście z tunelu. A za mną ogromny liść bananowca. Wyszedłem kilometr tunelem, kilometr od tej farmy, gdzie się zaczyna. Te takie różne gospodarstwa ciekawe. I teraz mam do przejścia dokładnie kilometr do, do farmy, gdzie się wchodziło do tuneli. I wszędzie drzewa bananowe rosną. Dokładnie w tym miejscu jest farma z Los Tuneles. Los Tuneles. Tak wygląda ta hacienda. Skorupy żółwi, kości kaszalota, delfina, czaszka. Tutaj kolejne skorupy żółwie. Tunele z Bella Vista. A tutaj możemy zobaczyć całą mapkę tuneli. Udostępniona jest tylko ta strona po lewej. Właśnie ten odcinek kilometrowy. Tutaj już nie. Aha, nie wiem czy mówiłem, ale bilet na autobus kosztował pięćdziesiąt centów i płaci się dopiero przy wyjściu. To oczywiście banan za mną i tam z tyłu też jakieś jeszcze dziwne owoce, nie wiem co to jest. Bella Vista to taka galapagoska wioska, na której praktycznie nic nie ma oprócz tych tuneli, parę domów mieszkalnych, chociaż także jest stadion, sklepy i znalazłem jakiś hostel, czy nawet kilka. Tutaj jeszcze gdzieś mamy La Casa del Tunel, czyli dom tunelu. Nie wiem dokładnie co to jest, więc idę się przekonać. Tak wygląda Bella Vista. Dziura straszna. A tam jest główne skrzyżowanie. I praktycznie jedyne. Takie najważniejsze, którędy jeżdżą autobusy. Jest i też taki fajny kościółek tutaj. W Bella Vista. W sumie nie ma tutaj co robić tak naprawdę, chociaż stąd też prowadzi droga na najwyższą górę na wyspie, czyli Cerro Crocker. Ale raczej tam nie będę szedł, bo pogoda jest średnia i może być mnóstwo błota i ona też trochę zajmuje czasu. Ja nie bardzo go mam dzisiaj. I oczywiście bananowce i tutaj palma z kokosami. Fajne graffiti właśnie znalazłem.
Dziura straszna tutaj mieszkać, to przerąbane. Tutaj była chyba jakaś kiedyś hala targowa z warzywami, z owocami. Bardzo turystyczne miejsce. Bella Vista. Z bambusa to wszystko zrobione jest. To był jakiś bar. Stały stoliki, bar jest lodówka z zimnymi napojami. I to tyle. A tam wielka hala, która też jest opustoszała i nic nie ma. Te ostatnie dwa lata zamykania myślę, że dały im ostro popalić. Ciekawe, co to jest. Taka dosyć interesująca roślina. <laughs> Trochę wygląda jak agrest, ale to raczej nie jest agrest. Ciekawe. Po środku niczego stoi pomnik. Jakieś iguany trzeba znaleźć, ponieważ dzień bez iguan to dzień stracony. Są, wylegują się. Ale ta jest malutka, to jest taka mała. No, iguana baby. Ostatnia noc w Puerto Ayora i żegnają nas latynoskie rytmy. Fajnie, co? No. Może coś, coś ludowego. No. O, skończyli, no to. Taka fajna miejscówka i zamknięta niestety. Rock bar. Ale super to wygląda. Dobrze pomyślane. Wow. Eco Lodge. Niezła sprawa.
To czyli tutaj następna miejscówka do badania. Fajnie w środku jest?
No spoko.
Cafe Mar. Dobra, sprawdzimy to.
Tu coś zjeść, wypić?
A pijemy ekwadorskie piwko Pilsener. I to już koniec na dzisiaj. Adios.
Adios.
Cafe de Mar.